Dziś będziemy świadkami rywalizacji w Oświęcimiu i będziemy z ciekawością obserwować to, co pokaże ten młody oświęcimski zespół. Na takie zmagania tutaj w Oświęcimiu przymierzano się do tego od wielu miesięcy. Teraz jest zdecydowanie groźniej, no i zmuszony już do interwencji Ramanauskas. No i w piątkę zespół z Żyliny zdołał nas zamknąć, a teraz będzie świetna szansa przed Fusem. Fus sam na sam z bramkarzem, ale świetnie broni Erik Janek, choć nie do końca orientował się, gdzie krążek się znajduje, ale jednak zatrzymał go przed własnymi parkanami. Z pewnością już po tym pierwszym meczu będziemy mogli zapamiętać kilka nazwisk. A teraz błąd defensywy i okazja i gol! Jest pierwsze trafienie dla oświęcimskich szabel. Świetnie znalazł się Pankrat. Wykorzystał swoją szansę i Dudkiewicz. No i było groźnie. Bo też pojawił się taki korytarz do strzału, z czego skrzętnie Słowacy przybywa widzów na trybunach. No wiadomo, że Oświęcim to jest hokejowe miasto. Piankrat jeszcze raz do Fusa. Fus, Piankrat! I jest drugi gol tego samego zawodnika. Kapitalna akcja z Szymonem Fusem. Na jeden kontakt, jak na treningu, powymieniali sobie kilka. A i teraz błąd! I niestety gospodarze tracą pierwszego gola w tym meczu. Pomyłka, brakło opanowania krążka, nawet może takiego wybicia bez patrzenia w tamtym kierunku, posłanie go gdziekolwiek. Dobre podanie, Dudkiewicz, Dudkiewicz sam przed bramkarzem, Dudkiewicz, ależ kapitalny gol! Świetnie podniósł krążek pod poprzeczkę. No ciekaw jestem, czy Erik Janek doczeka końca tego meczu między słupkami, czy po pewnym czasie jednak zdecyduje się Radosław Bieleczka dać szansę Ciganikowi. Świetny gol, naprawdę. 4 minuty jeszcze i strzał, ależ gol! Następny. 4-1. No to pada sekunda za sekundą.
Panowie, na wywiad jesteście gotowi? Tam będą zawodników my ściągniemy zaraz.
Sekunda za sekundą. Niewiele czasu upłynęło. 4-1. 23 sekundy.
Drugą tercję zatem startujemy. Najsarek. Fus. Dudkiewicz, ależ się rzucił Najsarek. No i jeszcze raz zdołał krążek sparować. Pamiętajmy, że tutaj jeszcze wiele zdarzyć się może, ale teraz szansa dla gospodarzy i tylko boczna siatka Dudkiewicz. Jeszcze dobitka i jest gol. I jest bramka kolejna i znowu Piankrat wpisuje się na listę strzelców. 5-1. Trzeci gol. Walczyć o punkty Akademickiej Ligi. No i jest kolejne trafienie z najbliższej odległości. Strącony krążek i jest już podwyższenie rezultatu na 6-1. I chyba to jest pożegnanie Erika Janka z tym dzisiejszym meczem. No i szukają oczywiście kolejnych trafień, bo są ku temu możliwości. No teraz Piankrat, ładne wystawienie krążka i jest 7-1. Fus podwyższa wynik. Znowu upłynęło niewiele czasu. Gol za golem. Bardzo okazałe prowadzenie i większą różnicą bramek, ale mogą też zmniejszyć rozmiary porażki. Skokan i Ciganik. Jeszcze szansa, ale świetna interwencja. No, znakomita Ciganika. Taka trochę w piłkarskim stylu gdzieś rzucił się. Co dzieje się na lodzie i czekamy na to, czy w trzeciej tercji ta dominacja będzie tylko potwierdzana, czy jednak goście zdołają dziwić, bo można dawać taką możliwość gry przy takich wynikach jak najbardziej. A teraz Oświęcimia, jej okazja i musi być gol. I jest bramka. I jest trafienie. Ósme już w dzisiejszym meczu dla zespołu gospodarzy. Ten krążek przez Krysztala. Jeszcze szansa, zamieszanie pod bramką oświęcimską. Prusak. Kot. I piękne trafienie. Świetnie przymierzony krążek.
Jeśli dobrze zauważyłem, to Jerasow był tym, który uderzył, znalazł tam lukę. Ale bardzo dobre sytuacje sobie tworzą, choć teraz jest niebezpiecznie pod ich bramką i jest gol. Nie wiem, czy to czasem nie było trafienie samobójcze, gdy obracał się tam Kaczkowski, być może wepchnął sobie krążek do bramki. Duży udział na pewno Patryka Nemeta, kapitana zespołu z Żyliny. 9-2. To jest dobra szansa na zamknięcie i gol! 10-2. Widać było w momencie już wjeżdżania w strefę ataku, że zdołali zgubić obronę. Piankrat, teraz świetnie Fus! Mierzył tam między parkanami, nie wyszło. Może na koniec jeszcze strzał, jeszcze się uda przed syreną, jest gol! Równo z syreną na 11-2. Trafił Prusak. Wymanewrowana defensywa, szybka kontra i równo z ostatnią syreną tego meczu poprawienie rezultatu. A zatem nie 10, a 11 goli zdołali zdobyć Oświęcimianie. Na świetnej tablicy wciąż dziesiątka, ale myślę, że to trafienie będzie zaliczone. Już sędzia główny przekazuje tę informację do swoich stolikowych asystentów, a zatem 11-2 Sabers Oświęcim pokonują zespół z Żyliny. Świetne otwarcie tych rozgrywek, znakomita inauguracja, kapitalny występ gospodarzy.